Słuchaj, kochanie, dzisiaj nie masz czasu, jutro nie będziesz miała czasu, za tydzień, za miesiąc. Pamiętaj, nigdy nie odrzucaj połączeń od najbliższych. Odbieraj telefony, odzwaniaj, rozmawiaj, spotykaj się z ludźmi. Czas ucieka szybciutko, nie stoi w miejscu, nie będzie na ciebie czekał. Bo pamiętaj, teraz żyjesz w tej energii swojej. Jak będziesz odrzucała, słuchaj, wszystkich, to znaczy, że nie kochasz siebie. Jeżeli będziesz dla siebie życzliwa, będziesz chciała rozmawiać z ludźmi, z przyjaciółmi, z rodziną, ze wszystkimi w koło, bo to, co masz sobie do zaoferowania, będziesz chciała, chciała dawać innym. I pamiętaj, to, co dzieje się na świecie, skarbie, to wiesz. Wiadomości czytasz. Niektórzy uciekają szybko z naszego życia, przenoszą się do aniołków, a ty potem z braku serdeczności do siebie będziesz żałowała. Powiesz, Boże, mogłam porozmawiać, mogłam oddzwonić, ale jest już za późno, twoja szansa, słuchaj, minęła, twój czas się skończył, bo życie idzie do przodu, a nasz zegar się nie cofa. Przemyśl sobie te słowa, dziewczyno, bo wiele ludzi robi sobie żarty. Pa, kochanie, pa!